A, właśnie widzowie, wyobraźcie sobie, że wróciłem ze spaceru z Brumą czternastego lutego, walentynki, i zobaczcie, jakąś tajemniczą, tajemniczą torbę mam na swoim biurku. No, kurde, nie wiem, nie wiem, która wielbicielka to zostawiła, ale normalnie widać, że wuja dobrodziej popularny, no. Zobacz, co my tutaj mamy. Makaroniki, ciasteczka takie, makaroniki. Ja jestem wielkim fanem makaroniki. Nie wiem, jak ktoś mógł to wiedzieć. Raffaello, paczuszka Raffaello, też nie wiem, jak ktoś mógł wiedzieć o tym, że to są jedne z moich ulubionych. Raffaello o wiele lepsze niż Ferrero Rocher. Super sprawa, Raffaello. Tu czekoladka, kokos i almond. Też Raffaello jakaś czekoladka. Kurde, tu! Zobacz, żelki takie? No. Jakieś żelki pewnie o smaku truskawkowym, coś w tym stylu. Last but not least, jak to mówią. Pyk! Butelka Gentleman Jacka! Proszę bardzo, Jack Daniels Gentleman Jack. Kurde, normalnie taka ładna, no, pasuje robota. Nie wiem, jak moja kobieta ze mną wytrzymuje. Znaczy, domyślam się, domyślam się, że no głównym powodem, dlaczego przez dwanaście lat ze mną jest, jest y, to, że no, mam ogromnego fiuta po prostu. <laughs> Jak byłem singlem, to mnie tripodem nazywali i, i to jest pewnie, to jest pewnie główny powód.